Nadziane, proszę bardzo, jakie nadziane. W środku mamy nadzienie. Proszę. Degustation station.
Mmm. Mmm, mm. Pyszna.
Siemanko, tęskniliście za nami, bo chwilę nas nie było z gotowaniem.
Witajcie!
Będziemy gotować, a w zasadzie nawet smażyć. Ale o tym za chwilę powie pani, pani Aga.
Pania, paniaga.
<laughs> Pani Aga, pani pogromczyni. A my co? Ja będę próbował coś pomóc, albo przeszkadzał będę, jeszcze nie wiem. Głównym tutaj zamieszaczem <laughs> sytuacji będzie ona. E, a ja wam tylko powiem tak, że jeśli chcecie wesprzeć kanał, lajki, czekaj, tu suby, przycisk czerwony, subujcie, lajkujcie, komentujcie, tak, dzwoneczki i te sprawy, żeby się niosło, żeby te zasięgi troszkę zwiększać, żebyśmy się mogli rozwijać i nagrywać dla was filmiki.
Dzwoneczek.
A tymczasem zaczynamy. Co będziemy robić?
Pączusie.
Pączki.
Dla mojego pączusia.
<laughs> Pączki, bo się tłusty czwartek zbliża, co nie?
Co tak?
No. <laughs> To teraz pojaśnij, co, co my tu mamy i co będziemy robić z tym wszystkim.
Składniki oczywiście na pączusie. Mąka. Proszę bardzo. Za mąki sześćset gram.
Ile mąki?
Zaczyn z drożdży, pięćdziesiąt gram drożdży. Cukier pięćdziesiąt gram. Dwa jajka całe, jedno żółtko. pięćdziesiąt gram masła. dwieście pięćdziesiąt mililitrów mleka ciepłego. Oczywiście z tego mleka ulałam trochę tutaj do drożdży. Tu dodałam trochę cukru i zrobiłam zaczyn i on piętnaście minut sobie tak wyrósł.
Postał wyrósł.
Dobrze, i teraz sypuję mąkę, oczywiście jest przesiana już. Sypuję sobie do miseczki,
Czyli będziemy robić to robotem, żeby sobie ułatwić trochę zadanie.
Tak, bo mi się nie chce ugniatać. Wlewamy tu zaczyn. Siup. Wsypujemy ten cukier odmierzony, jajeczka i resztę mleka.
I to masło też dajemy od razu, tak?
Nie, najpierw musi się ciasto zrobić, a potem
Nie dajemy? Dolewamy.
dolewamy masło.
No to startujemy.
Dobra, wlewamy masełko.
Dobra, i co? Czekamy, aż się nam wymiksuje dobrze. W razie by było za gęste, dodajemy mleka, tak?
Tak.
Ale chyba będzie git z tego, co widzę. Ciasto się umieszało, wyrosło, zostawiliśmy do wyrośnięcia na ile?
Godzinę.
Godzinę rosło sobie ciasto. E,
Teraz wyciągamy i wyrabiamy jeszcze.
nie chcieliśmy was zamęczyć, także, także nie pokazywaliśmy tego, bo to szkoda czasu. Znaczy robot wymieszał, odstawiliśmy w ciepłe miejsce. A w międzyczasie popijamy sobie soczek. Własnoręcznie wycis- wyciśnięty.
Z procentami.
Bez procentów. Dużo procentów witamin, stężenie witaminek. Tu możecie sobie zobaczyć, pojawi się karta. Jak wymyć owoce do soku i jak go wyciskamy, czym go wyciskamy. Zdrówko. Aga miętosi to ciasto. Ja jestem tu w roli przeszkadzacza. Aga wyrobi ciasto, będzie smażyć, a ja będę bawił się w panią doktor, nie, panią pielęgniarkę, będę szprycował te pączki dżemem truskawkowym, który robiliśmy sami z własnych truskawek. Czyli co pani mamy teraz robić? Opowiadaj.
Z tego powinno wyjść około dwunastu pączków.
Mhm.
Odcinamy ciasto nożem.
A nie wycinamy sobie jakimś takim
Czym?
okrągłym czymś?
Nie.
Sami formujemy ręcami?
Odcina? Kulamy.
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 Kulamy? Jest takie słowo?
Tak.
Mam ci pomóc kula. Pączki.
W sumie
Dobra, pani tutaj pocięła. Co, formujemy sobie kulki z tego. Pąszusie, kulają się. Dobra, pączki mamy wyturlane.
wykulane.
Wykulane. Dlaczego je tak na brzeg?
Bo będę podsypywać mąką i je układać tak, żeby się
Aha. No i je trochę rozgnieciemy, nie? Bo my tu niektóre <laughs> rozgniataliśmy, niektóre nie.
zgnieciemy.
Tak, żeby nie były takie okrągłe, tylko... Dobra, niedużo chyba, nie? Czy ja mam gniatać? O, spierdział się.
No czekaj.
Naprawdę. Tam jeszcze srają drożdże. Ja jebę.
Ja z tym człowiekiem się nie nudzę.
Pogromcy nudy. To jest takie elastyczne ciasto i wbrew pozorom to nie jest takie łatwe, jakby się mogło wydawać. Ja naciskam, a ono wraca do... To jest ciasto z pamięcią. Dobra, myślę, że one takie już kształt mają w miarę okej.
Co, przykrywamy je ścierą, żeby nam nie zeschły się.
To jeszcze jedno.
I czekamy piętnaście minut chyba, tak? Około?
Tak.
O piętnaście minut i bierzemy się za smażenie.
Smażenie.
Będziemy smażyć na czym?
Na smalcu.
Będziemy na smalcu. Smalec możesz w międzyczasie chyba już roztopić pomalutku na małym ogniu.
No już sobie stopię.
A co jeszcze? Może lukier sobie przygotujemy w międzyczasie, co? Jedziemy z tym koksem. Sypiemy cukier i naparzamy. Teraz i pierwszorzędny cukier puder. To mamy co? Mamy cukier puder. Potrzebujemy trochę wody. Ja wiem, że jest za dużo, ale i tak. I cytrynę sobie trochę sturlam. Dam sobie pół szytrynki. Kropię, żeby się zrównoważyło to słodkie. I mieszamy. Zamieszanie robimy. Tu jest sok z cytryny na razie. I trochę wody. Ja to jestem profesjonalista lukru.
No idealne ci wyszedł.
Pączusie nam urosły? Minęło piętnaście minut.
Urosły, urosły.
Trochę urosły, resztę urosną jak będą urosły.
Smaż.
Co, zabierzamy się za smażenie, nie?
Powoli wrzucamy pączusie.
O, coś słabo chyba mamy rozgrzany olej.
O, o.
Nie, zaczyna bulgotać, git, jest dobrze. To ma pomalutku się smażyć, a nie przypalić.
To się zmieścił, to jeszcze jeden.
A pączusie wyławiać będziemy na tackę z papierem ręcznikowym, ręcznikiem papierowym. To co, może teraz odwrócimy na drugą stronę, a później z powrotem na tą, no.
I potem znowu.
No, spróbuję obrócić, zobaczymy, co sobą reprezentują. No ładne.
O no. No.
Jednak będzie coś z tych pączusiów.
Tylko muszę pomału.
Pomalutku smażują pączusie. Ale już ładnie dochodzą. Myślę, że jak tak pomalutku się smażą, to będą super wypieczone w środku. Nadziejemy marmoladką, polejemy lukrem, będą wspaniałe. No ja myślę, że już odwrócimy sobie jeszcze chwileczkę na pierwszej stronie, a dzięki temu tu mamy takie z wierzchu ładne, okrąglutkie. Wyglądają dobrze. Nawet bardzo dobrze. Odcedzimy sobie z tłuszczu i na papier, żeby nie były za tłuste. Ładne.
Nie wyglądało, że takie fajne nam wyjdą.
No.
A wyszły nam fajniusie. Pączusie.
Dobra, kolejne.
Pączusie mamy już prawie upieczone, usmażone. <clears throat> Tam się kończą. To już takie są fajne, prawilne z paskiem. I co? Teraz idzie operacja dziurczenia pączków, nadziewania. Taką małą strzykawkę. Trochę będzie ciężko mi to zrobić. Hmm. To ja chyba najpierw muszę zrobić taką dziurkę patyczkiem.
Dziurkę. Dodam jeszcze na, ostatnią, na jeszcze jedną stronę, tak?
No i na chwilkę i wyciągasz. Nie wiem, czy tego nadzienia tam będzie dużo, bo strzykawka by się przydała większa do nadziewania. Ale niestety mamy tylko taką, więc sobie w taki sposób radzę. Standardem nie będę <clears throat> wszystkich przy Was napełniał, bo nie ma to sensu. Szkoda naszego i waszego czasu. <clears throat> Bardziej waszego, żeby was nie zanudzić. To mamy napełnione. I teraz jeszcze rozmieszamy sobie przed samym polaniem nasz lukier cytrynowy. I polewamy. Proszę. Ja ci poleję, to tak rozprowadź lekko pędzelkiem. Lukru sporo. To ma być niezdrowe. To jest na tłusty czwartek. Mamy trochę przed czasem tłusty czwartek, ale o, tak się wczuwamy już trochę. I na koniec jeszcze sobie ciepniemy taką kolorową posypką, żeby były jeszcze fajniejsze. Dobra, napełnimy sobie resztę i widzimy się na podsumowaniu i zobaczycie efekt końcowy. No i co? Skończyliśmy nasze pączusie. Prezentują się one tak. Ho, uciekają.
Najpiękniejsze.
Są napełnione dżemem z truskawek, polukrowane, posypane cukiereczkami. Trochę nam brakło cukierku, ale dałem troszeczkę, jest na wszystkich. Także bardzo ładnie się prezentują, ale trzeba sprawdzić, jak smakują.
Nadzieniem.
Nadziane, proszę bardzo, jakie nadziane. W środku mamy nadzienie. Proszę. Degustation session.
Mmm. Mmm, mm. Pyszna.
Mmm, jakie pyszne.
Mmm, jak to pachnie.
Nie, naprawdę porządne. Polecamy. Róbcie na tłusty czwartek swoje pączki. Nie jakieś kupne ze sklepu, niedobre, bo to są naprawdę pyszne.
No.
Pozdrawiamy.
Pycha.
<laughs> Trochę zabawy było, ale było warto.
Jak Wam się podobało, lajkujcie, piszcie komentarze, subskrybujcie i do następnego filmiku.
Mm.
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 Tak jest tak.